Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj przejdziemy sobie przez kolejny tutorial od VJ'a, dzień 14 i poznamy sobie API Connector, czyli ogromne narzędzie, świetny plugin, który pozwala nam łączyć się z przeróżnymi, różnymi zewnętrznymi systemami właśnie za pomocą API. Jak i z tego korzystać i do czego służy, już Ci pokazuję.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
W tym tutorialu skorzystamy sobie z API Connectora i połączymy się z OpenAI ChatGPT API. Weźmiemy sobie więc API Connector na początku plugin, wchodzimy tutaj w nasze pluginy i to jest bardzo popularny plugin, to jest najpopularniejszy plugin tak naprawdę na Bubble'u. Ma ponad 1 100 000 tutaj wykorzystań w różnych aplikacjach. On właśnie pozwala nam łączyć się z zewnętrznymi systemami po API. Zobaczcie, mamy sobie API Connector, tu oczywiście jest różne przykłady, jest dokumentacja do tego. Robimy sobie nowe API i następnie możemy za pomocą curla wgrać sobie już konkretne zapytanie do naszego jakiegoś API. Więc nazwiemy sobie tutaj OpenAI, z tym się będziemy łączyli. I co możemy zrobić? Add another call i zobaczcie, będziemy mogli sobie właśnie za pomocą curla dodać taki parametr. Jak przejdziemy sobie do OpenAI, musimy się tutaj zalogować lub zarejestrować. Używam sobie konta Google'a, przechodzę dalej, będę potrzebował API token, żeby móc się połączyć właśnie z OpenAI. Więc przechodzimy sobie i co będziemy potrzebowali? Potrzebuję jeszcze API token i tego curla. Zobaczcie, tu jest jakiś już przykładowy curl, tak? Możemy też zobaczyć, jak w Pythonie na przykład wygląda kod, żeby połączyć się z OpenAI, a mi właśnie ten curl się przyda. Kopiuję go sobie, wchodzę tutaj i zobaczcie, import another call from curl. Importuję sobie, no i mam go zaimportowanego. Tego mogę usunąć, ten mi nie będzie potrzebny. Czy mam jakieś inne? Nie mam. I to jest ten właśnie zaimportowany. Jak on tu się nazywa, co on tu będzie robił? To jest jakiś czat, który będzie miał tutaj rolę użytkownik i on będzie pisał, zobaczcie, zawartość to jest write a haiku about AI. No, możemy go sobie oczywiście zedytować i tu zmienimy sobie nazwę na przykład na czat.
Tutaj uses as, czy będziemy to wykorzystywali jako dane, jako źródło danych, albo jako akcja, a jako akcja będziemy mogli to sobie wykorzystać w workflow. Jako data możemy na przykład w repeating group albo jako źródło danych w naszej grupie jakiejś będziemy mogli to wykorzystywać. Ja chcę w workflow to wykorzystywać, czyli jako akcję. Dane, jakie będziemy tutaj dostawali, to będzie JSON i następnie mamy tutaj różne operacje, które możemy wykonywać. Jest to get, post, put, patch, delete. I tutaj my będziemy wykonywali chyba geta. Zaraz sobie poszukajmy, czy w tym Karlu jest to napisane. Nie jest to wprost napisane, ale on nam zrobił posta na dzień dobry, jak wkleiliśmy tego Karla, więc mam nadzieję, że to po prostu będzie post. Ok, tu mamy kolejne. Jakiego typu to będzie typ? Zawartość jakiego będzie typu? To jest po prostu JSON. A następnie mamy tutaj autoryzację i on nam wkleił jakiś taki, no nie przykładowy nawet, tylko powiedział, że to jest zmienne i musimy sobie tutaj Open API Key odpowiedni wkleić. Zaznaczam sobie, żeby te oba pola były prywatne. To sprawi, że nie będę musiał tego przekazywać, kiedy będę sobie to w workflow wołał. Będę chciał coś przekazywać, na przykład właśnie ten content, co chcę wysłać do OpenAI, bo ja nie będę chciał wysyłać do OpenAI cały czas tego samego, tylko zmienne w zależności od tego, co mój użytkownik wpisze. Więc musimy sobie na początku jeszcze wypełnić ten API token, wygenerować go sobie. Poszukajmy więc sobie mojego konta, your profile i poszukajmy, czy gdzieś możemy generować takie API tokeny. Tu widzę, że jest user API keys. Teraz to już jest przestarzałe. Musimy do projektu sobie robić oddzielnie API key. Bardzo fajne podejście. Zróbmy sobie jakiś test. Tworzymy sobie ten API key. Nie możemy nikomu zdradzać, więc weźmy go sobie, później go usunę, żebyś nie miał dostępu do tego i wklejam go sobie tutaj. OK. Co dalej? Tutaj zmienimy sobie, zobaczcie, mogę sobie użyć takich nawiasów trójkątnych, ostrych, żeby wrzucać dynamiczne dane, więc ja sobie coś takiego zrobię. Kopiuję sobie tę zawartość, a tutaj wrzucę coś takiego. OK. Dzięki temu będę mógł dodawać parametry. Ten parametr jakoś muszę nazwać, no będzie po prostu content, tak jak tu się nazywa content. Więc tutaj, zobaczcie, od razu mi się, to usunę sobie ten fragment, tu od razu mi się pojawi ten content. On jest właśnie temu odpowiedzialny. Ja go sobie tu wrzucę i zaznaczę, że to nie jest prywatne. Dzięki temu, jak będę w workflow sobie to wołał, to będę mógł to zmieniać na jakieś różne rzeczy. Z naszego Karla jeszcze możemy zobaczyć sobie, jeszcze raz tu wrócimy do tego Karla. Dashboard. Zobaczcie, mamy tutaj informację, jakie są parametry w headerze. H to header i one są przekazywane właśnie tu jako headery. Później, jak będziemy mieli takich wiele połączeń do tego naszego OpenAI, będziemy mogli tutaj zrobić sobie współdzielony API header, no bo na przykład ten key authorization jest współdzielony dla wszystkich połączeń, które będziemy robili z OpenAI. I tak samo content type też będzie współdzielony. Zróbmy sobie coś takiego add Shared header, to sobie skopiuję, jest wartość, a to będę mógł usunąć. I tak samo z drugim będzie też, że też będę mógł to usunąć. Więc ten drugi też weźmiemy sobie też, on będzie shared, bo on będzie we wszystkich moich zapytaniach do OpenAI właśnie wspólny jest. OK. Mamy tutaj zawartość, to body pochodzi stąd. Tu jest parametr D i on nam mówi, że będziemy przekazywali JSONem właśnie taką treść zapytania. Teraz, żeby to gdzieś nam się pojawiło w naszej aplikacji w Bubble'u, musimy zrobić initialize call i zobaczymy sobie, jaki mamy błąd lub czy nam się udało. Zobaczcie, mamy taki błąd 404, the model 4.0 does not exist or you do not have access to it. Nie mam dostępu do modelu 4.0, więc musimy sobie poszukać jakiegoś innego modelu, do którego ja, mój użytkownik ma dostęp. Poszukajmy więc innego modelu. Tu mamy, zobaczcie, inne modele, Explore All. Spróbujemy na przykład ten Turbo. O, tutaj sobie skopiujemy jego ID, wkleimy jeszcze raz tutaj model, Initialize Call. Czekamy chwileczkę. I mamy odpowiedź z OpenAI. To widzimy wszystko, co dostaliśmy od OpenAI. ID na przykład tego zapytania, jakieś obiekty, kiedy zostało utworzone, jakiego modelu użyliśmy. Tutaj mamy też odpowiedzi, na przykład message role, odpowiedział nam asystent, odpowiedział nam, tutaj jest artificial mind i coś tam, coś tam, więc to możemy sobie wyciągnąć, możemy zaznaczyć, że niektóre rzeczy nas nie będą interesowały, na przykład usage total tokens nie będzie nas interesował, więc będziemy mogli ignorować sobie to i nie wykorzystywać później gdzieś, nawet nie widzieć, że coś takiego OpenAI nam potem zwraca, więc możemy sobie niektóre właśnie te pola tutaj zignorować. Klikamy sobie Save, idziemy sobie do naszej aplikacji, no i co? My tam sobie możemy przekazać jakieś zapytanie, więc weźmiemy sobie inputa albo multiline inputa, który musi być wypełniony i to po prostu wpiszemy sobie content, a następnie klikniemy przycisk jest, a na sam koniec wyświetlimy o na przykład takim alercie odpowiedź od naszego czata. Więc damy sobie tu na górze, nic tu na razie nie wpiszemy, może tylko jakiś taki success i klikamy sobie w przycisk, więc weźmy send. Potem zrobimy co? Zawołamy to nasze OpenAI. Zobaczcie, nam się pojawiło tutaj w pluginach, teraz OpenAI. Jeżeli byśmy nie kliknęli w pluginach tutaj tego Initialize Call, to byśmy tej akcji nie widzieli. A teraz, jak udało nam się zwrócić, dostać od OpenAI poprawną odpowiedź, to widzimy sobie te właśnie akcje. Więc ją sobie tu wołamy, tu body content możemy przekazać to, co mamy tam wpisane, albo to, co nasz użytkownik podaje w multiline input a value. Następnie zrobimy sobie reset relevant inputs oraz pokażemy sobie ten nasz alert i w alercie, no to tak jakoś dłużej, może 60 sekund, Będziemy pokazywali, co my dostaliśmy z OpenAI. Więc tu damy sobie rezultat kroku pierwszego i tu mamy kilka właśnie elementów. I co nas będzie interesowało? No jakaś odpowiedź właśnie z tego, z OpenAI. Więc możemy sobie wrócić jeszcze raz, wrócimy sobie jeszcze raz tutaj do tej naszej odpowiedzi i możemy zobaczyć, co my dostaliśmy. Więc możemy zrobić sobie reinitialize i zobaczyć sobie, gdzie ta nasza odpowiedź jest. Ona jest w wyborach, choices, to jest lista, więc musimy wziąć sobie przed pierwszy element tylko z listy i wziąć message content. Klikam sobie save, no bo to jest lista, moglibyśmy dostać tutaj wiele odpowiedzi, nie tylko jedną, ale ja będę wyświetlał tylko jedną, więc bierzemy sobie te nasze choices, pierwszy element, first item, a w tym elemencie bierzemy message content. No i zróbmy sobie testy już naszej aplikacji lepiej działającej i napiszmy sobie coś ciekawego. Powiedz mi, czym jest sztuczna inteligencja. Send. Czekamy chwilę, aż nam się znowu zapytamy OpenAI. Jest wygenerowana, zobaczcie, jakaś odpowiedź. Sztuczna inteligencja to dziedzina informatyki i tak dalej, i tak dalej. Więc dostaliśmy z ChatGPT za pomocą API konektora w Bubble'u odpowiedź. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć.